Jesteśmy już z wami. Niestety znowu nasze połączenie zostało przerwane. Wracamy do Daniela.
A więc skąd będę kontynuował moją rozprawkę o braniu różnych leków, których pojęcia zupełnie nie mamy. Ta tabletka, której nazwę wam teraz nie powiem. Nie, nie zapamiętałem jej, nawet nie czytałem, ale tabletka była bardzo ładnie wyglądała. Posiada, powiem wam szczerze, efekty identyczne do klonazepanu, zwanego też benzonazepają. Skutki tego są takie, że to co dzisiaj mówię, bo to nie właściwie tylko dla was, chyba że obejrzę ten film. A ja jutro sam nic nie będę pamiętał. Właśnie tutaj spijam sobie bardzo ciepłą herbatkę, którą przygotował mi wasz ulubiony reporter,
Czyli ja.
czyli on.
Tak.
A żeby umilić mi ten jakże pusty i dziwny wieczór. Zjedliśmy właśnie pizzę. Zjadłem dwa i pół kawałka plus skórki, które były bardzo dobre, a których Marek nie chciał zjeść.
Oto Marek, który nie chciał żyć.
Ale mogłem je zjeść i to się liczy.
Marek mógł je zjeść, to się liczy, ale naprawdę Marek mógł też się zajebać i to też się liczy, chociaż tego nie zrobił. Dlaczego Marek tego nie zrobił? Dlaczego on kurwa tego nie zrobił? Marek, przez dokładnie pół sekundy, przez pół sekundy Marek, skoczyło mi ciśnienie sto osiemdziesiąt na dwieście. Dlaczego tak się Marek stało? Dlaczego? Stało się tak Marek tylko dlatego, że mnie wkurwiłeś! Tak jak teraz. <laughs> Ale ja już jestem spokojny, ponieważ klonazepam, raczej imitacja klonazepanu, muszę to powiedzieć imitacja, bo klonazepam jest tylko jeden, działa na mnie w ten sposób, że zaraz po prostu pójdę i pierdolę się spać. Jutro wstając, będę się taki szczęśliwy i taki uradowany, że nawet nie będę o tym pamiętał. <laughs> Że teraz tak o tym myślę. Ale nie stresując was dzieci, przecież mam nadzieję nie będziecie próbować żadnych
Smakołyków z apteki.
smaków apteki, nie będziecie podejmować żadnej próby leko zapłonowej i pójdziecie do szkoły uczyć się, tak jak każdy dziecko powinno zrobić w waszym wieku. Back to you.
Back to you, Kelly.
Back to you, Kelly.